Zaczynamy od otwarcia Admin Lucky Blocka i zobaczymy, co nam wypadnie. Prosimy to krzesełko. To jest to chyba krzesełko Spaghetti Toaletti na samym początku, słuchajcie. Mega dobry brainrot, więc jeżeli chcecie go wygrać, no to zapraszam was do wbijania. Słuchajcie, mieliśmy tylko jeden procent szans na trafienie go. Ja pierdzielę, ej. Co jest? W dzisiejszym filmie będę szukać skamerów u mnie na Discordzie, więc zobaczymy, czy uda nam się jakiegoś znaleźć. Spróbujemy go później oskamować. Także jeżeli chcecie się przekonać, oglądajcie do samego końca, a ja nie przeszkadzam i zapraszam do odcinka. Słuchajcie, ja już jestem po nagrywkach i powiem wam, że to, co się tutaj stało na tym odcinku, to jest po prostu kosmos, więc naprawdę oglądajcie do końca i napiszcie w komentarzu papryka, a ja wam wtedy przypnę serduszko. Wysłałem już pierwszą wiadomość, tutaj jakieś dziwne rzeczy wysyłałem, no nie wiem co to jest, jakaś mucha po ekranie chodzi i takie rzeczy, słuchajcie, mam na trade'a. Zobaczymy, czy ktoś mi coś tutaj zaproponuje. I mamy, słuchajcie, pierwszą wiadomość, mogę ci dać los kombi za te dwa dul dul dul. Czekajcie, czyli co on ode mnie chce? On chce tego i tego ode mnie. No dobra. Ja mu w tym momencie wysyłam link do prywatnego serwera i czekamy. Także słuchajcie, ja już widzę, że fan Konewskiego do mnie wbił, no i kurde, ma serio tego brainrocika. Także co, czekamy, co on robi? No, on idzie po te brainroty? No nie wiem, ja... Omega, to serio jesteś ty, no kurde! No to jestem ja, kolego, żeś się pewnie teraz dziwił. Dobra, ja go z- przyciągnę zaraz do bazy, no siema, siema, mordzia. Zobaczymy, czy on mnie oskamuje, tego, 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 ej, powiem wam tyle, że ten trade, no i tak szczerze, no ja jestem pewny, że to jednak będzie scam, no bo on daje sześćdziesiąt siedem i pół miliona, ale zobaczymy, no mogę się mylić. Poczekajcie, czy on tutaj nic innego nie bierze, bo ja mam tutaj u góry jakieś sekrety mega mocne. Ej, co on robi? Co on, ej, co on robi? Co ty robisz? Ej, co on robi? Co on robi? Ej, dobra, ja, ja tu, ja tu na niego czekam. Ej, patrzcie. Co on robi? Ej, jakiś dziwny on jest. Dobra, pomogę mu, przyciągnę go i jak go laguje. Chyba jakaś, słuchajcie, tu jest dziwny telefon albo jakiś internet słaby. No i co? Ej, poczekajcie, teraz biorę go. Sprawdzamy. Czekajcie, no nie bije mnie. No nie bije mnie, no nie gadajcie, że pierwszy trade będzie udany. Coś napisał. Sorry, zaci- zacina mi telefon. Kurde, kolego, ale ty piszesz dziwnie. No ale no nic, ej, słuchajcie. Pierwszy trade legitny. Jeżeli chcielibyście wygrać na przykład takiego brainrota albo któregokolwiek brainrota z tej bazy, to wbijajcie na Discorda. Link do Discorda macie w opisie i przypiętym komentarzu. Mogę ci dać mega dobrego Los Kombi za Los No My Hototopitos, ale ty dajesz pierwszy. Dobra, słuchajcie.
To już jest pewny scam. To jest pewny scam, ale dobra, zobaczymy, damy mu tego. Nie, nie powiedział, jakiego chce, więc damy mu tego. No, dla mnie tak szczerze, to jest pewny scam, jak pisze, że ja muszę dać pierwszy. No, dla mnie to jest dziwne, ale zobaczymy. Jest kolejna osoba, Stonoga X D dwa. I co on tu ma? Los kombinac... Ja pierdzielę, przecież to jest najzwyklejsze Los Combinacionas. Ej, ten gościu jest jakiś dziwny, no ale dobra, no zobaczymy. Siema Konewski Idolu, elo, elo, ej, ale nie ta baza, nie ta baza, chłopie, co ty robisz? No tam idź. Ta, ej, gdzie on poleciał? Ja pierdzielę, siemano, siemano, tutaj, tego, tego, te, tego, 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 tego no, tego no. Zobaczymy, kurczę. No i wziął go, i wziął go, to ja, ja wezmę go nawet, albo nie. Albo nie, poczekajcie, ja wezmę tak, na niewidzialności, słuchajcie. Pokażę mu jeszcze, że mam admin panel, to żeby się nie wys-, żeby się wystraszył trochę, o. I bierzemy, z-, czekajcie, czy on wyszedł? No nie wyszedł. Dobra, no także bierzemy. Ej, czy to się znowu uda? Poczekajcie, no stoi w miejscu. Stoi gościu w miejscu, coś napisał. Ej, co ty robisz? <laughs> Ja pierdzielę, no zabieram to co moje. No i fajnie, no i fajnie. Dzięki, mordzia piękne, no. Ej, zobaczymy, kurczę, czy może kolejny tradzik będzie jeszcze dzisiaj jakiś, no ja mam nadzieję. Ej, na... Jeszcze na żadnego skamera nie trafiliśmy, no a już mamy drugi trade. Słuchajcie, no to nie wiem, czy to wy macie takiego niefar... A, okej, nie, dobra. Chłopie, koniec z tobą, dostajesz jumpscare'a. Gościu dostał jumpscare'a, no i co cwaniaku, no i co tam cwaniaku. Z-, jeszcze go ładuję, teraz mu kopa. No i patrzcie, no i patrzcie, on to sobie może tylko chcieć. Nie strasz. Aha, no widzisz, no i się wystraszył, dobra. Wal się, lamusie, wychodzimy. Słuchajcie, w międzyczasie, jak czekam na wiadomość od jakiegoś kolejnego potencjalnego tradera, otworzymy sobie kolejnego Lucky Blocka i zobaczymy, co mi z tego wypadnie. Sprawdzamy, sprawdzamy. Oj, teraz najgorsze. Ja tego tu nawet nie chcę. Sprzedaję go od razu. No i koniec, no ja pierdzielę. A widzowie, jeżeli wy chcielibyście sobie kupić któregoś na przykład z tych brainrocików, e, no to również możecie wbić na Discorda. Na Discordzie macie taką możliwość zakupienia sobie któregoś z takich, yy, właśnie brainrotów. Nawet Lucky Blocka możecie sobie kupić. Więc no, zapraszam. Mam Dragoni Cannelloni za admin Lucky Blocka plus dwa razy ech, esok sekolach. Ale ty dajesz pierwszy, bo ja się boję skamu. Ej, dobra, to jest scam na miliard procent, słuchajcie. Ja nawet nie mam Dragoni Cannelloni, także sorry, ale nie wierzę. Ale dobra, zobaczymy, może gościu będzie go miał. Słuchajcie, także jesteśmy i on ma Dragoni Cannelloni, słuchajcie, czterysta milionów na sekundę. Ja pierdzielę. Ej, jest tu, jest tu. Dobra, pokazujemy mu, chodź, chodź tu chłopie. Ja pierdzielę.
Co to ma być? Dobra, dwa razy Echok Sekolach. Te dwa, te dwa, tak, te dwa. Ej, naprawdę nie mogę w to uwierzyć. Ja pierdzielę. Dragoni Cannelloni, słuchajcie, to jest tyle warte. Bierze, dobra, bierze pierwszego, ale go teleportuje. To, tego, to tak samo jak tego pierwszego. Biegnie, słuchajcie, biegnie. Ty, co on robi? Jakiś dziwny gościu jest. Patrzcie, jak on idzie dziwnie. Dobra, tego, tego też, no, no, no. Ej, zamknąłem bazę. No nie. Ale dobra, otworzę mu, ja go dodałem jeszcze wcześniej do znajomych i on teraz chyba może wyjść. Tak, dobra, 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 dobra. No, co on robi? Nie wiem, ja mu pomogę, bo on sobie chyba nie radzi. Ja pierdzielę, chodź tu. Chodź tu. No, on sobie nie radzi przecież. Ja pierdzielę i stanął w miejscu, słuchajcie. Przeciążyło mu. Przeciążyło mu. Yy, nie. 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 Nie, no nie! No wiedziałem, że tak będzie! Wiedziałem, że tak będzie, ale chociaż mi lagi... <laughs> Ja pier... No nie, no co to ma być w ogóle, no? Co to ma być? Dragonika... Nie, dobra, piszę do niej. Ja... Nie. Nie, no dobra. Nie, no wiedziałem, że tak wyjdzie. Byłem pewny. No i po co ja taki odcinek głupi nagrywałem? Łatwo, S, nubku. Nie. Proszę, oddaj mi to. Napisałem do niego. No proszę, niech mi on to odda. Ja pierdzielę. Słuchajcie, mam pomysł, jak mogę to spróbować odzyskać. Napisałem mu, że kończę grać w tę grę. Oddam ci wszystko. Zobaczymy, słuchajcie, to jest głupi skamer. Napisał mi nubku przez N. Jezus, nie wiem. Słuchajcie, ja mam nadzieję, że to wyjdzie. Użyję admin panelu, użyję wszystkiego, żeby to tylko zadziałało. Błagam, niech on się na to skusi. No ja mam naprawdę dobre rzeczy w bazie, więc myślę, że jest jakaś szansa na to. Ej, słuchajcie, on dołączył, on dołączył! Ja pierdzielę. Ej, dobra, czy ja mam bazę zablokowaną? Sprawdzamy. Yy, dobra, jest sto sekund. Napisałem, weź wszystko, nie chcę już w to grać. Ja pierdzielę. Ej, słuchajcie, on nie zamknął bazy. Nie zamknął bazy, nie zamknął bazy. Dobra, mam pomysł, mam pomysł. Zaczynamy powoli. Mm, pójdę szybko do niego do bazy. Ej, coś napisał. Chwila, bo mama mnie woła. Dobra, dobra, stawiamy mu trapa, lecimy odzyskać. Słuchajcie, bierzemy na samym początku Dragoni Cannelloni. Szybko, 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 szybko. Szybko, dobra, ja sobie przygotuję tylko, nie wiem, dam mu jumpscare'a. Ej, coś wszedł w trapa, wszedł w trapa, dobra, udało się, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. On mnie teraz nie widzi, nie wie, gdzie jestem. Dobra, bierzemy szybko, bierzemy szybko, biegnie do mnie. Dobra, daję mu ragdola, daję mu ragdola, słuchajcie, na samym początku. Co tu się dzieje? Patrzcie, leży na ziemi. Trzeba się przygotować, dajemy mu y, rakietę i odleciał w powietrze. Ciśniemy, ej, nie to, nie to, nie to. Dobra, ciśniemy. Ciśniemy, poczekajcie, niech on tu podejdzie, niech on tu podejdzie. To ja go szybko jeszcze zablokuję. Gdzie on jest?
Gdzie on jest? On tam jest, przy mnie w bazie. Dobra, o nie, uderzył mnie, ale dobra, jest okej, jest okej. Ja mam jeszcze mega dużo rzeczy w admin panelu. Ciśniemy, ciśniemy. Jest tutaj Lucky Block Secret. Co to ma być? Gdzie on jest? Biegnie do mnie, biegnie do mnie. E, dobra, dostał ragdola. Dostał gościu ragdola. Dobiegnę z tym, ale chcę tego jeszcze Lucky Blocka. Uda się, uda się, uda się. Proszę, działko, działko. Dzia trafiło go. Co on robi w ogóle? Co on robi w ogóle? Jaki to jest cymbał? Taki gościu mnie oskamował. No patrzcie, co on robi. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, dostał więzienie. Dostał więzienie. Gdzie on jest? Siedzi w więzieniu, <laughs> siedzi w więzieniu. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Szybko, szybko, dobra, zamykamy bazę. Zamykamy bazę. No nie mogę bazy zamknąć. Czekajcie, czy on coś tam jeszcze ma? E, do, do zera go czyścimy. Do zera go czyścimy. Czyścimy go do zera. Biegnie tu, <laughs> biegnie tu. Dobra, e, ragdoll, ragdoll. Dobra, ragdoll. Ej, ja mam pomysł, jak się z nim pobawimy. Patrzcie teraz. Patrzcie teraz, on tu będzie biegł do mnie. Ja mu daję kontrola i na drugi koniec mapy. <laughs> Ale musi być teraz w szoku. Ale gościu musi być teraz w szoku. Cześć, patrzcie, biegnie tu. Biegnie, biegnie, biegnie. I nie ma, i nie ma. Ja pierdzielę. Jaki to jest lamus. H H S lamusie. Co to za gościu, jeszcze nie mnie trafić nie umie. Jak się nie ruszam. Co to za lamus? Skamerz, skamer. Skamerze walony. Ja pierdzielę. <laughs> Co za lamus. Nie wierzę. Jaki, patrzcie, płaczę, płaczę teraz. Dobra, dajemy mu jeszcze jumpscare'a. Dzwonię po mamę, ona cię hakuje, a hakuj mnie ile chcesz. Ja pierdzielę.